Trzy zespoły bluesowe, w tym legendarna Nocna Zmiana Bluesa ze Sławkiem Wierzcholskim na czele, to propozycja dla wszystkich miłośników dobrych dźwięków, którzy postanowili spędzić piątkowy wieczór 29 listopada w polkowickim kinie. Jako pierwszy wystąpił na scenie zespół Po Godzinach. Zaraz po polkowickim zespole sceną zawładnęła lubińska grupa bluesowa Midnight Blues.
Blues ma swoich amatorów i swoich zwolenników, takich bardzo mocno zdeklarowanych. My jako młodzi chłopcy, czyli jako mężczyźni, którzy mieli po 20 lat, graliśmy w Lubinie, w Legnicy, w zespołach rockowych. Jakby po 20 latach nieobecności na scenie muzycznej postanowiliśmy wrócić do grania i po prostu, ponieważ bardzo kochamy bluesa, zaczęliśmy to grać. Przed polkowicką publicznością gramy już trzeci raz i bardzo lubimy tutaj grać. Jest tutaj fantastyczna atmosfera i po prostu super. Za każdym razem gra się nam bardzo dobrze i coraz lepiej.
Na zakończenie wieczoru wystąpiła legenda polskiej sceny bluesowej Nocna Zmiana Bluesa.
Zaczynaliśmy jako grupa złożona ze studentów Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu i uczniów toruńskich szkół muzycznych w roku 1982. Zatem w roku 2012 będziemy mieli 30-lecie działalności. Co roku gramy 80 do 100 koncertów. Nie mieliśmy żadnej przerwy, nie było rozpadu zespołu i potem reaktywacji, wyjazdu do Stanów i tym podobne rzeczy. Gramy 30 lat pod rząd. Wydaliśmy do tej pory 20 płyt. 3 płyty LP, jeszcze te czarne, 15 kompaktów, 2 DVD. Ale ciągle wydaje mi się, że nie przekazałem tego, co jest dla mnie najbardziej istotne, zarówno jeśli chodzi o technikę harmonikową, jak i o moje teksty. Sukcesy przychodzą po latach niestety. Czy Muddy Waters, czy John Lee Hooker, czy jeszcze wielu innych, tak naprawdę zdobyli należne im uznanie, kiedy już byli bardzo dojrzałymi osobami. Oczywiście chciałbym już teraz być sławny i bogaty, no ale widocznie trzeba jeszcze poczekać.
Znów kolejny hotel, znów kolejna noc. Spojrzysz się światła na głowę koc. Liczysz do 1000 i nie możesz spać. Serce wali, jakbyś wypił 10 kaw. Niesamowitym tempo gra. Uwaga! Czy to jeszcze jawa, czy zapadłeś w sen? Słyszy, słyszy, tylko tak wydaje się.
Chciałbym, aby inni wykonawcy, inni zespoły miały takie przyjęcie, jak my dziś w Polkowicach. Było to przyjęcie znakomite, publiczność bardzo wyrobiona, powiedziałbym, słuchająca z uwagą utworów takich no, troszkę może trudniejszych, czy zmuszających do refleksji, a równocześnie żywiołowo reagująca przy utworach dynamicznych, przy tym niepozbawiona poczucia humoru, bo w takim byliśmy dzisiaj nastroju nieco żartobliwym i ten nasz koncert był nieco taki z przymrużeniem oka. Ciągle tymi emocjami możemy się dzielić i to jest dla nas bardzo ważne.
Chory na bluesa! Chory na bluesa! Chory, chory, chory! Chory, chory, chory! Jestem chory na blues i wyzdrowieć nie chcę już. Muzyka kluby jeszcze wciąż.